Witaj, mam na imię Krystyna, jestem z Polski i dzisiaj chciałabym podzielić się z Tobą moim takim niezwykłym doświadczeniem. Doświadczeniem z unikalnym produktem, z bardzo dobrym produktem, który używam od pewnego czasu. Czego doświadczyłam, korzystając z tego produktu, to otóż swego czasu miałam bardzo słaby sen, budziłam się często, nie mogłam spać, zasnąć, rano wstawałam zmęczona. Skóra mojej twarzy i ciała była również zmęczona, tak? Nie byłam zadowolona, patrząc w lustro. Poradzono mi właśnie ten produkt, to są takie kapsułeczki malutkie, dwie przed snem łykam i zasypiam jak dziecko. Zasypiam jak dziecko, rano się budzę wyspana, tak dobrze wyspana i zregenerowana jak nigdy dotąd. Skóra mojej twarzy się poprawiła, patrzę w lustro z uśmiechem, tak jak teraz na ciebie. I jeżeli masz taki problem ze snem i z jakością swojej skóry, to serdecznie Ci polecam, skorzystaj, nie czekaj.